Witam serdecznie Państwa na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, czy i jaki wpływ ma biologicznie właściwe, naturalne pożywienie człowieka na przeżywanie konfliktów biologicznych. Otóż z mojego osobistego doświadczenia, jak również z doświadczenia podopiecznych fundacji, wynika jednoznacznie, że jedzenie spełnia istotną rolę, gdy jesteśmy w trakcie sensownego, biologicznego, specjalnego programu natury. Doktor Hamer mówi tak. Pacjent, który odżywia się właściwie, jest mniej podatny na przeżywanie konfliktów biologicznych. Jest to oczywiste. Dalej mówi tak. Tak samo jest w przypadku ludzi bogatych, którzy nie mają tak wielu raków jak ludzie biedni. Bogaci często rozwiązują konflikty po prostu wyciągając książeczkę czekową i wypisując czek. Ale profilaktyka raka, jak i innych tak zwanych chorób, poprzez dietę jest niemożliwa, ponieważ nawet zdrowa dieta nie powstrzyma wystąpienia konfliktu biologicznego. W naturze silne i zdrowe zwierzę będzie mniej cierpiało z powodu raka niż słaby i stary osobnik. To oczywiście nie oznacza, że starość jest kancerogenna. To na tyle doktor Hamer. To, że nawet biologicznie właściwe, naturalne pożywienie nie powstrzyma wystąpienia konfliktu biologicznego, przekonała się moja skromna osoba, która przeżyła dwa raki, jak również te osoby, które także przeżyły raka, a które zwróciły się o pomoc w tej sprawie do fundacji. Dzisiaj te osoby są całkowicie zdrowe.
Nie ulega wątpliwości, że zdrowy pokarm jest niezbędny dla naszego dobrego samopoczucia i zdrowia. Zdrowe odżywianie jest szczególnie ważne podczas gdy jesteśmy w trakcie sensownego, biologicznego, specjalnego programu natury, o czym już mówiłem wcześniej. Każda tak zwana choroba, za wykluczeniem zatruć, urazów i niedożywienia, składa się z dwóch faz. Fazy aktywnej, kiedy dotknął nas konflikt biologiczny, i fazy zdrowienia, która następuje pod warunkiem, że dojdzie do rozwiązania konfliktu biologicznego. Podczas aktywności konfliktu nasz układ trawienny działa na minimalnych obrotach. Apetyt też jest niski. Doktor Hamer mówi, jeleń nie może odzyskać rewiru z pełnym brzuchem. Dlatego podczas fazy aktywnej, kiedy tracimy apetyt, może mieć, a właściwie ma znaczenie suplementacja diety, ponieważ dzisiejsze pożywienie, w tym również warzywa i owoce, z roku na rok poprzez chemizację są coraz bardziej wyjałowione i nie zawiera składników odżywczych takich jak witaminy C z grupy B, D, E czy K. Dalej minerały, enzymy czy aminokwasy, które są niezbędne do funkcjonowania naszego organizmu. Zachęcam, abyście Państwo nabywali te suplementy w sklepach zielarskich, możliwie bez otoczki chemicznej. Już poprzez samo dodanie energii i sił jest ona pomocna w poradzeniu sobie ze stresem i rozwiązaniu konfliktu. Z początkiem fazy zdrowienia powraca apetyt. Teraz pożywienie staje się prawdziwym lekarstwem. Kiedy organ lub tkanka są w fazie naprawczej, organizm potrzebuje wielu składników odżywczych, które wspierają procesy naprawcze. Energia, która czerpana jest ze zdrowego, naturalnego pożywienia, zdecydowanie ułatwia tę fazę zdrowienia.
Wszelkie produkty spożywcze rafinowane, zawierające toksyny takie jak pestycydy, herbicydy, konserwanty, chemiczne dodatki i tym podobne są bardzo ubogie w energetyczne składniki odżywcze i wtedy przedłużają, a nawet komplikują proces dochodzenia do normotonii, do zdrowia. Kiedy w pełni zrozumiemy, że choroby zaczynają się w psychice i że tam też się kończą, oraz to, że mózg jest centrum sterowania naszym ciałem i wszystkimi procesami, które w nim zachodzą, również tymi patologicznymi, takimi jak rak, to jasne będzie również to, że zdrowe, naturalne odżywianie i suplementy nie uchronią nas przed rakiem, ani nie wyleczą z niego. Na pewno jednak zdrowe odżywianie, zwłaszcza produkty organiczne, przyspieszą procesy naprawcze w naszym organizmie. I tu bardzo ważna informacja. Podczas zdrowienia guzów starego mózgu należy utrzymywać pożywienie bogate w białko. Dotyczy to zwłaszcza raka wątroby, płuc, odbytu, okrężnicy, trzustki czy gruczołów mlecznych. Kiedy mykobakterie, na przykład prątki gruźlicy, rozkładają guza, z organizmu razem z resztkami guza wydostają się wydzieliny bogate w białko. Możemy to zauważyć podczas oddawania moczu. Mocz się wtedy pieni. W tym momencie niezwykle ważny jest pokarm bogaty w białko. Może to nawet uratować życie danej osoby, która najzwyczajniej w świecie zagrożona jest odbiałczeniem. Przy spożywaniu posiłków pamiętajmy o właściwym ich łączeniu. Dla przypomnienia, Tłuszcze i produkty żywe można łączyć z białkiem, tłuszcze i produkty żywe można łączyć z węglowodanami. Natomiast połączenie białka i węglowodanów jest niebezpieczne dla zdrowia. Jeśli ktoś z Państwa chciałby wiedzieć więcej na temat odżywiania, zapraszam do kupna mojej płyty wideo Szkodliwość rafinowanego pokarmu. Można ją nabyć poprzez stronę internetową fundacji w w w kropka zdrowie i życie kropka e u lub drogą mailową zdrowie i życie małpa o dwa kropka p l. Koszt płyty trzydzieści pięć złotych plus koszty przesyłki. Głodówka czy diety lecznicze, jak na przykład leczenie sokami czy surowym jedzeniem w fazie zdrowienia, czyli w fazie naprawczej, mogą spowodować jedynie duże komplikacje. To tyle, co chciałem dzisiaj Państwu przekazać. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia na następnym naszym spotkaniu. Kłania się Kazimierz Szafranek.